Witajcie kochani, Ali Baba Król Konserwacji. Cieszymy się Waszym zaufaniem, cieszymy się, że coraz więcej z Was przywozi wam nowe, nam nowe samochody do konserwacji. Teraz mamy Kia Xceed, nową prosto z salonu, która przyjechała do nas na konserwację podwozia. Będzie kompleksowo z demontażem zawieszeń, demontaż przedniej belki, demontaż amortyzatorów. Bez strat żadnej gwarancji, spokojnie, nie bójcie się. Tam myje się nam kolejny samochodzik. Tutaj już wykonana konserwacja w nowym Subaru Outback, które też wykonaliśmy na masach polimerowych. Czeka na odbiór swojego klienta. Pokażę Wam także kolejny nowy samochodzik Fiat Ducato Maxi, w którym też została wykonana konserwacja polimerowa. Niedługo na naszym kanale pokaże się Ducato, pojawi się Outback, no i pojawi się nowa Kia. Także coraz częściej te nowe samochody przyjeżdżają. Bardzo nas to cieszy. Cieszymy się z Waszego zaufania i Waszej świadomości. Nowy samochód, inwestycja w konserwację, jest to konserwacja na lata, ale żeby nie było, nie tylko nowe samochody konserwujemy. Tutaj e, myje nam się e, S-klasa W sto czterdzieści Mercedesik, także naprawdę e, praca w re, co nas bardzo cieszy. A może jeszcze zerkniemy do naszych chłopaków na hale, co tam się dzieje. Tam już może być troszkę ciemno, bo już jest godzina późna. Ale zaraz zerkniemy, co tutaj się dzieje. Tak, chłopaki robią. Pokażemy Wam. Tutaj mamy, nie wiem czy widać, tutaj mamy klienta z Austrii, który przyjechał do nas Volvo X C dziewięćdziesiąt. Właśnie stoimy pod nim. Tu mamy konserwację polimerową wykonaną, a tutaj nasze chłopaki robią sobie, składają kolejny samochodzik, także wszędzie praca w re. Tutaj mamy Suzuki Grand Vitara. Jak widać, zawieszenia są demontowane. Przepraszam, Toyota R A V cztery, klient z Chełma. E, wyjdę, bo mamy bardzo duży hałas. Także kochani, praca w re. Przyjeżdżają klienci z, tak naprawdę z całej Polski, co nas bardzo cieszy, cieszy nas wasze zaufanie, a my dokładamy wszelkich starań, aby nasze konserwacje były na jak najwyższym poziomie. Pozdrawiamy, Ali Baba, król konserwacji. Czołem!